Cześć, jestem Kusi i witam Was w kolejnym zbiegiem okoliczności. Cześć, Foka. Kąpiemy się w tym pięknym naszym bałtyckim morzu. Woda ma jakieś minus trzysta stopni, ale to nie przeszkadza, żeby skorzystać z okazji, że już tu jesteśmy i się wykąpać. Zamoczyć chociaż kończynę. A za chwilę zobaczycie, co jeszcze można nad morzem robić. Tym razem absolutnie spontanicznym zbiegiem okoliczności znalazłem się nad morzem naszym pięknym bałtyckim w miejscowości Ostrowo, koło Jastrzębiej Góry, koło Karwi. Mimo iż jesteśmy nad morzem, to nie samym taplaniem się w wodzie człowiek żyje. W końcu nie przyjechałem tutaj się wylegiwać, a aktywnie spędzać czas. A oczywiście biegając, a także jeżdżąc na rowerze. Um, do biegania tereny są tutaj jak najbardziej fantastyczne. Niektórzy zachwalają sobie e, bieganie po plaży, jednak mm, jakoś nie przypadło mi to do gustu. Bieganie po suchym piasku przypomina bieganie po lodowisku, gdy nogi uciekają i zapadają się jednocześnie w piasek, a bieganie po pasie przy samej wodzie nie jest, jest szczególnie przyjemne, bo piasek jest twardy, biega się jak po betonie, a na dodatek sam brzeg jest pochyły, więc biega się na jedną nogę. Ale w ramach eksperymentu jak najbardziej można e, tego spróbować. Bieganie po plaży to nie jest to, co tygrysek lubi najbardziej. Za to bieganie w lesie nadbrzeżnym to jest frajda. E, las, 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 jak widać za mną, las sosnowy, bardzo fajny, poprzecinany masą różnych ścieżek. Ścieżki są pagórkowate i dość szerokie, więc można także e, jeździć na rowerze, co też uczyniliśmy podczas wycieczki na, do latarni morskiej na Rozewiu i wracaliśmy z, od Jastrzębiej Góry tutaj do nas e, cały czas przez las. Także poza pasem przybrzeżnym można bardzo przyjemnie sobie pojeździć, bo drogi są niezbyt uczęszczane przez samochody, a także sporo dróg jest e, szutrowych, więc bardzo przyjemnych do spacerowania, a także jeżdżenia na rowerze, co też uczyniliśmy kilkukrotnie. Mimo iż jesteśmy nad morzem, to mimo wszystko tu są górki. I to całkiem miejscami spore, zwłaszcza w rejonie Trójmiasta, tak zwana Szwajcaria Kaszubska, ze wzniesieniami do blisko dwustu metrów nad poziomem morza, czyli biorąc tą wybitność, to są to całkiem spore górki.
Ech, tam niestety nie miałem okazji pojeździć, bo w Gdańsku byłem jeden dzień i przyjechaliśmy tutaj. Tutaj też jest bardzo przyjemnie, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Co fajnego można jeszcze zobaczyć w okolicach? Oczywiście cała Mierzeja Helska. Wzdłuż całego Helu jest także poprowadzona ścieżka rowerowa, więc bardzo przyjemnie można przez jego całą długość od Helu, czy właściwie od Władysławowa aż do Helu, przejechać na rowerze. Na Helu można zwiedzać zarówno porty, jak i instalacje militarne, które są udostępnione do zwiedzania. Jest także muzeum, e, fokarium.
Ale brzydale, co?
Nie pływa, bo siedzi na dnie.
Patrz, jak leży na dnie, odpoczywa. Może śpi.
O, a tam druga.
Widziałeś? O, i hop. I teraz. Patrz, jakie ma małe uszka. Za oczami, zaraz.
Plażę i co by kto chciał, można skosztować pięknej rybki prosto z kutra. Pięknej rybki, smacznej rybki prosto z kutra. Także dla każdego coś dobrego. A, tak jak mówiłem, o górkach, proszę bardzo. Jest i górka. Może niewielka, ale jak się pozbiera na trasie wycieczki takich górek kilkadziesiąt, to już się robi całkiem górzysta wycieczka. Hop, hop i tu całkiem stromo. No, górka będzie mieć z dwadzieścia trzydzieści metrów. Hop. I nawet mamy punkt <laughs> wysokościowy. I to by było na dzisiaj. Zapraszam Was do ruszania się, zwiedzania swojej i nie tylko swojej okolicy, biegania, jeżdżenia na rowerze, spacerowania. A my zobaczymy się znów za kilka dni kolejnym zbiegiem okoliczności.